Chciałabym się Wam pochwalić, bo w końcu mamy zasłony. Po prostu szok. Uważaj, kochanie. O. W końcu mamy zasłony i teraz o co chodzi? Tak jak mówiłam, tutaj, tutaj o właśnie była wcześniej roleta. Teraz jest zasłona. Ja ją teraz odsłoniłam, no bo jest dzień, żeby troszeczkę było więcej światła. Ale ogólnie no to ona jest zasłonięta, pięknie zaciemnia. Z Allegro są zasłony za pięćdziesiąt trzy czy pięćdziesiąt cztery złote i są na sztuki. A tutaj sobie wymyśliłam po prostu, żeby to jakoś współgrało razem, żeby nie było tak, że tylko tutaj jest zasłona, a tutaj nie ma zasłon. To po prostu wymyśliłam, że tutaj mamy bardziej jako ozdobę te otóż zasłony. Nie były jakieś mega drogie, więc czemu by nie? Więc y, ogólnie bardzo mi się podoba, jestem zadowolona. Nawet mąż powiedział, że, że super to wyszło. <laughs> I on mówi, że już woli, żebym sobie czasami właśnie pokombinowała w domu, też coś powymyślała, bo czasami jestem oczywiście maruda, bo mi się nudzi, a czasami mi się nie nudzi i też jestem maruda, jak to kobieta, wiadomo, kobieta kobietę zrozumie. Tak więc e, strasznie mi się to podoba. Chciałabym się Wam pochwalić zaproszeniami na Chrzest Święty. Ojej, kochanie, co się dzieje? No ja wiem, ty chcesz iść na spacer. O matko, poczekajcie chwilę. Tak, tak, tak. Mhm. Muszę tu uważać, żeby mi nie spadła z kanapy. Ale to jest chyba na razie jedyny moment, kiedy mogę, jedyna opcja, kiedy mogę po prostu jej tutaj przy niej coś pokazać. E, tak więc to są zaproszenia na Chrzest Święty. Też są z Allegro. E, ogólnie spoko. Kurczę, no, no nie pokażę. E, ogólnie spoko, bardzo mi się podobają. Ogólnie wszystko tutaj... No nie, nie da rady, bo mi je zaraz zje. Dobra, udało się na chwilę. Bawi się piłką. Eee, tak więc tak, daliśmy, robiłam te zdjęcie tak na szybko, bo stwierdziłam, bo miałam ogólnie różowe, w różowym stroju, ale mi tutaj do tego zaproszenia bardziej pasowała ona po prostu w białej sukieneczce, więc zrobiłam na szybko na kanapie. Oni tam pisali, żeby właśnie zrobić najlepiej na jakimś jednolitym tle, więc no na kocu. <laughs> Jako tako jest ok. Mm. I teraz tak, w środku wygląda to w ten sposób. Tutaj można sobie oczywiście wybrać um, wierszyk. Chrzest mamy dziewiątego maja i robimy w domu ogólnie. Stwierdziłam, że nie chce mi się bawić, wiecie, w te restauracje, no bo oni co chwilę wznawiają te imprezy, później znowu zabraniają i tak dalej, więc stwierdziłam, że zrobimy w domu. Tutaj jest miejsce na, wiadomo, na gościa. Można też u nich wykupić za chyba dziesięć złotych, czy tam za złotu, nie, za złotówkę od zaproszenia. Coś takiego jak lista gości, oni tutaj wtedy wypisują na każdym zaproszeniu, natomiast ja stwierdziłam, że po cholerę mi tam to sobie sama wypiszę na szybko, to nie jest jakieś nie wiadomo co. Tak muszę paznokcie zrobić.
<laughs> I stwierdziłam, że robię w domu, wiadomo, będzie trochę zachodu. Wiadomo, będzie trochę zachodu, no bo to wiadomo, obiad, rosół, później jakaś tam zakąska, ciasta, ale od czego są mamy? Ja już sobie tutaj się dogadałam, że jedna i druga mama zrobi jakieś mięsko, jedna i druga mama zrobi ciasto i jedna i druga mama zrobi jakąś sałatkę. Ja też jakąś dzień wcześniej może sałatkę zrobię, jakieś ciasto upiekę. Jeżeli chodzi o dekorację, to stwierdziliśmy, że, czy ja stwierdziłam, bo mój mąż to w sumie daje mi <laughs> wolną rękę, stwierdziłam, że zrobimy coś na zasadzie takiej mini girlandy, tam z jakimś napisem typu Chrzest Święty albo Chrzest Święty Karolinki. No coś jeszcze wymyślę, no bo jak to ja, ja lubię wymyślać czasami. <laughs> Nie, to nie jest tak, że, że po prostu robię imprezkę i koniec. Eee, to to. Aha, no i największym dla mnie, jeżeli chodzi wyzwaniem, to, to jest ugotowanie ziemniaków. No bo wiadomo, idziemy do kościoła, tutaj na, bo ja robię ogólnie, bo jeszcze nie mówiłam, robię chrzest na między siedemnaście, około piętnaście siedemnaście osób w domu. I teraz tak, no wielki gar ziemniaków, tak powiedzmy, idziemy do kościoła, wracamy i jak ja go włączę dopiero, jak wrócimy z kościoła, to zanim on się ugotuje, to uchu, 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 ile to minie. No i jedynym moim takim pomysłem, znaczy w sumie dwa, dwoma pomysłami, ale jeszcze jeden muszę, że tak powiem, e, sprawdzić, czy to je, będzie ok. E, no to jest wcześniej ugotować po prostu ziemniaki tuż przed wyjściem, wsadzić do piekarnika, tak, na, taki, na taką opcję um, utrzymywania ciepła. No i po prostu wrócić i mieć je już gotowe. E, albo, albo po prostu włączyć na mały, nie gaz, tylko na małą moc i żeby one już coś tam się zaczęły gotować. Jak wrócimy, to one już będą chociażby w połowie ugotowane. Więc to jest takie są moje dwa pomysły. Wydaje mi się, że to z tym piekarnikiem. Tak? Włączyłaś sobie misia? Tak? Włączyłaś sobie misia? I z moim zdaniem, jeżeli chodzi o to z tym piekarnikiem, to boję się, że one wyjdą później gumowate czy coś takiego. Jeżeli chodzi o mięsa, to będą one wcześniej przyniesione i będą właśnie w piekarniku na opcji podgrzewania. Sałatki dzień wcześniej będą pochowane do lodówki, już wszystko w salaterkach. Um, co jeszcze? Aha, jeżeli chodzi o stół, no to my dzień wcześniej całą dekorację zrobimy i już sobie przygotujemy sztućce, przygotujemy sobie talerze, wszystko, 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 serwetki i tak dalej. Przygotujemy sobie dzień wcześniej, a w dniu właśnie chrzcin mm, rozłożymy wszystkie talerze. Ja już ugotuję makaron, więc on będzie tak jak zazwyczaj, jak się przychodzi na weselach, tak? Już będzie wszystko rozłożone, jak przyjdziemy z kościoła, więc już będzie makaron ten, tylko wystarczy rosół podgrzać. E, tak, rosół będzie moim wyzwaniem, bo zazwyczaj tak jest, że jak się staramy o coś e, i chcemy to dobrze zrobić, to zazwyczaj wyjdzie klapa, albo za gorzki, albo za słony, albo mętny, albo za mało tłusty i tak dalej, i tak dalej, więc no nie wiem, nie wiem, muszę znaleźć jakiś super przepis, żeby to jakoś wyszło dobrze. <laughs> No, tak więc jeżeli chodzi o chrzciny, to tyle. No jeszcze do chrzcin mamy troszeczkę czasu. Jeżeli chodzi o ubiór Karolinki, to ja szukam na Vinted. Nie widzę sensu kupowania za dwieście złotych sukienki nowej, czy tam y, jakiejś byle jakiej za pięćdziesiąt nowej. Ja po prostu szukam na Vinted i sobie sukienko, kreację, bo ja po prostu chcę taką jakąś w miarę taką luźną sukieneczkę y, zakupić też na Vinted. Ja ogólnie bardzo polecam Vinted, jeżeli chodzi o zakupy. Ja ostatnio zaczęłam sprzedawać Karolinki rzeczy. Wiadomo, czasami to idzie mozolnie. Mm. Natomiast no, sprzedają się rzeczy, nie powiem, sprzedają się. My mamy dużo ogólnie ciuszków, bo dużo chodziłam też po lumpkach e, i kupowałam w bardzo dobrej, okazyjnej cenie e, i nawet czasami z metkami. Teraz to sprzedaję. e, Czasami coś dokupię, no i tak sobie właśnie ten, trochę nowych, trochę od kogoś, e, trochę z lumpka, trochę z Vinted i jakoś dajemy radę. Teraz sobie dokończę jeszcze kawkę i uciekamy na dwór, bo dzisiaj jedziemy do miasta obok nas i później, bo ja tam chcę iść do jednego sklepu, mm, właśnie do lumpka. <laughs> A i z Karolinką jedziemy z mężem. I tam obok właśnie tego lumpka jego ciocia mieszka z wujkiem, więc też tam podejdziemy na chwilę, może właśnie damy zaproszenie, zobaczymy, tak więc lecę.
Dada. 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 No powiedz dada. Dada. Nie powiesz dada? Dada. <laughs>
Nie wiem, czy córce przypadkiem nie idą zęby, bo po prostu jest taka marudna. Dzisiaj musiałam szybko wracać ze spaceru, no bo tak mi się rozpłakała. Yy, ogólnie teraz, jeżeli chodzi o spacery, to muszę mieć zawsze żyrawkę Sofii jako gryzaczek i muszę mieć Anaftin Baby, żeby jej tam czasami po prostu troszeczkę ulżyć, jeżeli ją coś tam swędzi. Co my jeszcze dzisiaj robiliśmy? Aha, kupiłam dzisiaj tulipany, bo prawdopodobnie jutro będę robiła kolejne zdjęcie, bo córka kończy we wtorek sześć miesięcy, no a wiadomo, jak co miesiąc robię e, zdjęcia. Mm, tak, jeszcze nie wypisałam zaproszeń, e, dzisiaj muszę to chyba jeszcze zrobić, bo już jest ogólnie późno, no już córka śpi.
Rozłożyłam to wszystko na dwa dni, bo jakoś, nie wiem, nie potrafię się ogarnąć, jeżeli chodzi o to całe nagrywanie. Nie potrafię, ja nie wiem, jak te osoby, które nagrywają przez cały dzień, um, nie wiem, jak te osoby, które nagrywają przez cały dzień potrafią jakoś tak, nie wiem, fajnie, zwięźle, po prostu a tu nagrają obiad, a tutaj kolację. Ja w ogóle kompletnie o tym zapominam. Ja wychodzę na dwór, zapominam, wracam z dworu, zapominam i jakoś nie potrafię. No. Ciężko, ciężko. Jak, jakoś czasami mi się przypomni, ale to się okaże nagle, że ja robię film, nie wiem, z pięciu dni. No ale takie jest życie matki, po prostu szybko mi wszystko przelatuje, dosłownie. Tak mi wszystko szybko przelatuje, każdy dzień. Co prawda są one takie same, ale każdy dzień przechodzi tak samo. Aha, no i zaczęliśmy to rozszerzanie diety u córki i ogólnie tam przez jakoś tydzień podawałam jej po kolei. Tam było dwa dni ziemniaczek, później dwa dni chyba dynia, później dwa dni chyba marchewka, czy coś jeszcze my jej dawała? A, pasternak jeszcze był pomiędzy. Pasternak jej nawet e, przypadł, bo ja ogólnie słoiczki teraz daję. Jakoś mi się nie chce gotować dla dwóch czy trzech łyżeczek, które ona zje, więc wolę tam kupić za dwa pięćdziesiąt czy tam za trzy złote słoiczek. Wiadomo, że ja tam większość go wyrzucę, bo ona na razie mi je tak naprawdę trzy, cztery, no pięć łyżeczek mniej więcej e, danego składnika, danego warzywka, bo na razie warzywa. No ale później miałam problem ogólnie, no bo zawsze daję córce na łyżeczce witaminę C dla zakwaszenia moczu, no bo tam nam wyszedł troszeczkę no, podwyższony. I daję jej też ten probiotyk, no bo po antybiotyku jeszcze probiotyk dajemy i ona zawsze mi pięknie, ładnie otwierała buzię, a, a tutaj po prostu nagle mm, tako, nie? Więc stwierdziłam, że robię dwa dni przerwy, no i zrobiłam dwa dni przerwy. Po tych dwóch dniach przerwy pięknie y, zaczęła znowu otwierać buzię. Jeżeli chodzi o lekarstwo, jeżeli chodzi o jedzenie, to tak średnio. Muszę tutaj czasami tak jakby położyć jej na ustach, ona wtedy ładnie otworzy, a najlepiej ona je wtedy, kiedy e, wyciągnie rączki, złapie sama łyżeczkę, sama sobie ją wsadzi do buzi i ona wtedy wszystko ładnie zjada z tej łyżeczki. No ale to jest dalej te, można powiedzieć, średnio około pięciu, pięciu łyżeczek, no bo wiadomo, tam mniej więcej dwie łyżeczki ma na sobie, więc ja już tak mówię taką średnią, także około pięciu łyżeczek zjada. Teraz ostatnio, jak już po tych dwóch dniach przerwy, daliśmy znowu pasternak, no bo stwierdziłam, że znowu dam jej pasternak, bo posmakował jej ostatnio, więc znowu zacznę od smaku, który gdzieś tam jej smakował. Um, I dałam jej też dynię, bo to było tak o pasternak, później następnego dnia dałam pasternak z dynią i dzisiaj dałam dynię.
Jutro dam chyba marchewkę albo marchewkę z kalafiorkiem, bo już jadła marchewkę, ale coś nie bardzo jej podeszła, ale teraz dodam troszeczkę wody, dlatego że zauważyłam, że na przykład dynia, czy inne jakieś tam, czy ten pasternak mają taką gładką konsystencję, a marchewka jakaś taka jest, nie wiem, nie że grudkowata, ale to nie jest ta taka gładka, jednolita taka konsystencja i chyba dodam troszeczkę do tego wody, żeby to bardziej takie wodniste było. No i zobaczymy, jak jej podpasuje, ale tak jak mówię, to jest wszystko na spokojnie. Ona teraz sześć miesięcy kończy, ja to tak zaczęłam, mówię, dwa tygodnie przed skończonym szóstymi, przed skończonym szóstym miesiącem. Ona jeszcze mi nie siedzi stabilnie, e, więc ja albo na bujaczku, albo na krzesełku, chociaż na tym krzesełku ona się tak mi zsuwa, że widać ewidentnie, że jest jej niewygodnie. E, wiem, że też można karmić na e, kolanach, ale ona mi kompletnie nie chce iść na kolanach, bo ona się rozgląda i ją nic jej nie interesuje, w ogóle jej jedzenie wtedy nie interesuje, tak więc na razie gdzieś tam czasami idę na bujaczku takim tak pochylonym, tak żeby ona nie była, że leżąca, no bo komu cokolwiek y, by się dobrze przełknęło, jakby leżał, tak więc jeżeli chodzi o to, no to to tak wygląda. Ja to mam tak, że jak ja tak słyszę naokoło tutaj, to tak yy, każdy znajomy ma tak, że albo dziecko pięknie zasypia samo, albo na przykład właśnie super zaczyna zjadać, a moja ani to, ani to, no ale taki typ dziecka, tak, i muszę po prostu być cierpliwa. Tutaj ostatnio moja koleżanka też już powiedziała, że przekłada z dostawki do łóżeczka swoje dziecko, no ale u nas, kurczę, jest ten problem, że u nas w sypialni nie zmieści się łóżeczko, a jeszcze jakoś nie widzę za bardzo Karolinki w osobnym pokoju, jakoś nie bardzo. I ona jeszcze mi się budzi co dwie godziny, a w sumie ona się nawet częściej budzi, tylko muszę ją pogłaskać na przykład w nocy, więc jakoś nawet można powiedzieć, że i dla naszej wygody i dla niej jednak stwierdziliśmy, że jeszcze w tej dostawce póki może, to jeszcze będzie. Mąż ostatnio, pamiętam jak jeszcze byłam w ciąży, to powiedział, że nie ma mowy, a teraz jego córeczka, to jest po prostu taka, mówię, córeczka tatusia i mm, to jest jego oczko w głowie i ostatnio właśnie powiedział, że jak Karolinka będzie bardzo płakać i często się będzie po prostu budzić, to weźmiemy nasz materac z łóżka, położymy u niej w pokoju i będziemy spać na podłodze. Chociaż z drugiej strony nie wiem, gdzie tam się zmieści ten materac, bo no jakby się zmieścił materac, to znaczy, że łóżko też by się zmieściło. Ona ma mniejszy pokój, więc no nie bardzo to widzę, więc raczej myślę o mm, materacu jednoosobowym. I pewnie ja tam będę spać. A mąż sobie będzie w sypialni, w sypialni smacznie spał, tak. Bo teraz ogólnie mamy taki układ, <laughs> można powiedzieć układ. No wiadomo, ja karmię, tak? A mąż raz w nocy właśnie, jak córce trzeba zmienić pampersa, Bo mieliśmy takie, czyli teraz w sumie już by nie trzeba było tak zmieniać, bo my zmienialiśmy przede wszystkim z tego powodu, jak córka miała takie bardzo wodniste kubki i wtedy mieliśmy ten problem, że jak pampers był troszeczkę chociażby już tam obsiusiany przez całą noc, no to po prostu rano to mieliśmy wypływ na ciuszki. Teraz te kubki już przy rozszerzaniu są troszeczkę inne, więc w sumie moglibyśmy z tego zrezygnować, ale właśnie mamy taki układ, że mąż raz w nocy właśnie wstaje i przebiera Karolinkę przed jej karmieniem. Tak ona się budzi na karmienie, mąż ją bierze właśnie, ja się tam przygotowuję, bo ja zawsze rozkładam pieluszkę, bo ja karmię na leżąco i żeby wiadomo, całe łóżko nie było w moim mleku, no to właśnie rozkładam pieluszkę, tam właśnie biorę szumisia, smoczek przygotowuję i pieluszkę, którą kładę na twarz, bo ona lubi właśnie z pieluszką tak sobie mieźwić, a więc, więc to tak u nas po prostu wygląda. Myślę, że to by było już na tyle. Do zobaczenia. Cześć, pa!